Hej, jakiś czas temu pokazywałam Wam, że kupiłam sobie druty mini z firmy Knit Pro i są to takie maluszki. O, są takie króciusieńkie druciki z bardzo krótką żyłką. Służą one do, ja tutaj mam żyłkę dłuższą włożoną, bo tą, która tutaj była, już jest na rękawach, już ją używam. Służą one do zamykania i mankietów, ściągaczy rękawów i do pracowania na mal-, bardzo malutkich obwodach. I wspominałam Wam też, że trzymanie, sposób trzymania i pracowania nitką jest nieco inny, szczególnie przy oczkach lewych, niż tradycyjnie. Dlatego teraz chciałam Wam szybciutko pokazać, jak to wygląda w moim przypadku, jak ja sobie radzę z tak króciutkimi drucikami i z takim maleńkim obwodem. Widzicie, tutaj właściwie nie da się nawet tych drutów ustawić prosto na, naprzeciwko, bo żyłka jest naprawdę bardzo, bardzo króciutka. Ale da się na tym pracować i nawet to bardzo szybko idzie. Wykorzystam tutaj akurat robótkę, którą mam już zaczętą. W tym przypadku ściągacz robię oczkami prawymi przekręconymi, oczka lewe normalnie, natomiast oczka prawe przekręcone, co daje nam takie żeberka w ściągaczu bardzo wypukłe, bardzo wyraźne. Więc oczka prawe przekręcone, wkłuwamy się od prawej strony i złapiemy nitkę. Natomiast oczko lewe, jak już Wam mówiłam, troszkę inaczej go muszę przerabiać. Normalnie owijałabym nitkę w ten sposób i wyciągała, ale przy tak króciusieńkim drutku jest to bardzo pracochłonne, bardzo czasochłonne i chwilami nawet niemożliwe, bo nie jestem w stanie owinąć i przeciągnąć bez yy, ślizgania się drutu. Dlatego radzę sobie w ten sposób. Oczko prawe normalnie, natomiast oczko lewe wkłuwając się od prawej strony, zamiast owijać drutem nitkę, po prostu obniżam sobie nitkę na drut I ona się automatycznie oplata wokół drutu, tak jak powinna. Jak widzicie, można sobie poradzić również na tych króciusieńkich bardzo drutach do robienia obwodów. Jeżeli nie lubicie pracować Magic Loopem albo drutami pończoszniczymi, to te maleńkie druciki mogą być wygodnym dla Was rozwiązaniem w takim przypadku do robienia mankietów czy bardzo, bardzo malutkich obwodów. Robótka idzie w miarę sprawnie. Mam tutaj dużo nitek, mi się rozdwajają. Widzicie? Tak to działa. Nic, co by się nie dało rozpracować. Oczko lewe, obniżamy nitkę. Nie widzę zbyt dobrze przez ekran telefonu. Prawe normalnie, natomiast lewe obniżamy nitkę. Jak widzicie, w miarę szybciutko można robić nawet takimi maluszkami.